Tradycyjnie przed świętami Bożego Narodzenia przedstawiciele Dolnośląskiej Izby Rzemieślniczej, Loży Dolnośląskiej Business Centre Club i Zachodniej Izby Gospodarczej organizują spotkanie opłatkowe, podczas którego przyznawane są tytuły honorowego mistrza. W tym roku ten tytuł po raz pierwszy trafił do obywatela Wielkiej Brytanii.
Mistrz narracji historycznej. No, jest to wielka osoba, wielka osobowość, która rzeczywiście dołączyła do tych pięknych osób. Ja to tak nazywam, ponieważ to są najlepsi z najlepszych osób w swoim zawodzie, w swojej profesji. To są ludzie, którzy wykonują swój zawód z sercem, z ogromnym zaangażowaniem i cieszymy się z tego. Jest to wzór do naśladowania. Pokazujemy to naszym mistrzom i naprawdę jesteśmy dumni z tego, że takie honorowe tytuły, honorowy tytuł mistrza możemy tak zacnym ludziom przyznawać. Jest to jedyny w Polsce honorowy tytuł mistrza, jaki jest przyznawany.
Spotkanie opłatkowe Dolnośląskiej Izby Rzemieślniczej to okazja do uhonorowania wybitnych osobistości związanych z naszym województwem. Tym razem kapituła postanowiła uhonorować znanego i cenionego walijskiego historyka, autora wielu publikacji o Polsce, Europie i o Wrocławiu, Normana Daviesa, honorowego obywatela Warszawy, Krakowa, Lublina oraz Wrocławia.
Pierwszy raz w życiu, że coś takiego otrzymałem, więc ranga dla mnie jest bardzo wysoka. Ja w nocy domyślałem, że jestem rzemieślnikiem, bo pracuję piórem, ale to jest zaszczyt dla mnie, taki nowy wejście do innego środowiska.
Norman Davies za swoją pracę został wielokrotnie odznaczany przez władze naszego kraju. Decyzję o powierzeniu brytyjskiemu historykowi tytułu mistrza podjęła jakiś czas temu powołana do tego celu kapituła.
Pisząc historię, patrząc z boku, zauważa rzeczy, których my żeśmy niekiedy nie zauważyli, a robi to w sposób tak profesjonalny i tak godny, że jesteśmy pełni szacunku i uznania dla jego pracy twórczej, jeśli chodzi o historię, odkrywanie historii.
Ja będę o tym gadać wszędzie, że teraz jestem członkiem tych cechów rzemiosła, ale chyba na codziennie specjalnie nie. Ale myślę, że jak patrzę na pióro, bo dalej piszę piórem, Często, więc to ma trochę więcej znaczenie, że właśnie jestem członkiem tej Izby Rzemieślniczej.
Pierwsza część uroczystości miała miejsce w siedzibie Dolnośląskiej Izby Rzemieślniczej. Tam mistrz przywitany został polskim zwyczajem, chlebem i solą.
Marian, tu jest mistrz, który właśnie ten chlebek piekł.
Na pamiątkę otrzymał statuetkę wykutą z żelaza przedstawiającą pióro, a o tym, że jest to wydarzenie odbywające się we Wrocławiu, ma przypominać litera W.
Dla pana, panie profesorze. Dosyć ciężkie.
Obywatel świata, nie wiem, jak się mówi, oficer Orła Białego, jeden z najwybitniejszych historyków współczesnych, autor historii Europy, człowiek znany na wszystkich kontynentach. Miałem przyjemność wystawiać mu specjalny dowód osobisty jako honorowemu obywatelowi Wrocławia, no krótko mówiąc Norman Davies. Ja mam przyjemność przyjaźnić się z Normanem Daviesem. Widywałem go zarówno tutaj, jak i w Wielkiej Brytanii, w innych krajach świata. Zawsze jesteśmy mu wdzięczni, że napisał piękną książkę o historii Wrocławia. I rzeczywiście, kiedy Norman Davies przyjmuje nagrodę, to nam przydaje, no, a jemu sprawia przyjemność.
Dobry wieczór Państwu. Ja szybko opowiem trzy anegdoty. Jedna jest związana z panem profesorem Daviesem, druga mówi o tym, jak się posłużyłem panem profesorem Daviesem, a trzecia też jakoś dotyczy pana profesora. Pierwsza jest taka, że jak podróżowaliśmy po Anglii z panem profesorem, to w Cambridge, bo to pokazuje, jak szeroko się Wrocław rozlewa. W Cambridge jedliśmy obiad w najstarszym koledżu na tym uniwersytecie. Scena jak Harry Potter, wyższy stół, niższy stół, przy wyższym profesorowie, lepsze jedzenie przy niższym stole, studenci, gorsze jedzenie, wszystko jak trzeba, profesorowie w togach, takich jak pan profesor dzisiaj i wrocławskość sceny polega na tym, że kelner w muszce w pewnym momencie klepie mnie w plecy i mówi: panie prezydencie, jestem kolegą Madzi Piaseckiej z Wrocławia. Druga anegdota, jak pierwszy raz byłem u przewodniczącego Barroso, to pan przewodniczący Barroso, bardzo zacny człowiek, ale przyjmował mnie i spał cały czas. Ja mu mówię o Wrocławiu, mówię o Wrocławiu, on cały czas śpi. I w pewnym momencie powiedziałem, to ja już panu przewodniczącemu dam książkę Normana Daviesa o Wrocławiu. I wtedy on się obudził. Mówi, Norman Davies znam, to mówi, to skąd ty jesteś w takim razie?
I trzecia historia jest taka, za takie skróty myślowe bardzo pana profesora kocham. Mianowicie, będąc właśnie w Cambridge, ja pytam, jak to scharakteryzować? To jest koledże, uniwersytety, koledże, uniwersytet, jaka jest współzależność? I pan profesor pomyślał i mówi, słuchaj, mówi, to jest tak jak partie polityczne i państwo. Mówi, nie, nie będziesz rozumiał, u nas to działa. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Grudniowa Wigilia miała także charakter ekumeniczny. Tuż po przemówieniu profesora Normana Daviesa każdy z księży obecnych na spotkaniu także podzielił się swoimi refleksjami.
Proszę Państwa, jest stare przysłowie łacińskie, które mówi do ut des. To znaczy, jak coś otrzymałeś, to trzeba coś nawzajem przekazać. I otrzymałem od szefa rzemiosła szablę Kilińskiego. Po cichu to zrobił. No ale co zrobić? Na to nie ma rady. I proszę Państwa, postanowiłem wywdzięczyć się rzemiosłu na Dolnym Śląsku, przekazując na ręce pana prezesa ten portret, obraz Jana Pawła II. Jan Paweł II zawsze był po stronie człowieka pracy. Jesteście ludźmi pracy, niech wam błogosławi na każdy dzień. Szczęść Boże! Księdza Infula poprosimy. Według starego, pięknego zwyczaju chrześcijańskiego przyjmijcie teraz, komu zdrowie pozwala, proszę powstać. Błogosławieństwo Trójcy Przenajświętszej. Niech wspiera Bóg nas na wszystkich drogach naszej służby całemu społeczeństwu. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Chyba na mnie położą, idźcie w pokoju. Thank you very much.
Nie działa. Działa? Działa. Trudno cokolwiek powiedzieć po słowach eminencji księdza kardynała. Byliśmy jednak proszeni również o przekazanie pozdrowień w imieniu naszych kościołów i tak pragnę przekazać najlepsze życzenia w imieniu Kościoła Ewangelickiego tutaj przede wszystkim na Dolnym Śląsku. Życzę dobrych, wspaniałych i błogosławionych świąt i również wiele radości i miłości w nowym roku. A Wszechmogący i łaskawy Bóg niechaj na każdej drodze naszego życia szczerze nam błogosławi.
Życzenia chciałem złożyć również od Kościoła grecko-katolickiego. No my jesteśmy w takiej sytuacji, że rozpoczynamy świętowanie z wami, ale wy skończycie, a my będziemy dalej świętować. Bo 2 tygodnie później dopiero u nas Boże Narodzenie, 7 stycznia, a będziemy kończyć nawet w lutym. Mamy również długi karnawał w tym następnym roku, bo u nas święta Wielkanocne 5 tygodni później, w maju, czyli wy będziecie pościć, będziemy jeszcze tańczyć. Ale życzę, żeby ten rok następny, który będzie razem z tym Bożym Narodzeniem, był rzeczywiście błogosławiony, pełny radości, pełny spokoju tego duchowego. Chcę życzyć również, żeby pracodawcy nie musieli zwalniać pracowników. Żeby była praca, żeby był chleb, żeby wszyscy byli w następnym roku, nie byli głodni, byli szczęśliwi, byli radośni, a święta niechaj tę radość jeszcze przymnożą. Szczęść Boże, radosnych, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Święta Bożonarodzeniowe już ksiądz biskup Włodzimierz zwiastował. Ja od imienia będącego w szpitalu księdza arcybiskupa Jeremiasza, ordynariusza diecezji wrocławsko-szczecińskiej, a także od wszystkich wspólnot prawosławnych chrześcijan, którzy będą i według nowego Centralna Polska, i jeszcze Lublin, i gdzie, i wspólnoty greckie, bułgarskie będą i Rumuni świętować wespół z nami według zachodniego kalendarza, ale większość prawosławnych pozostaniemy wierni juliańskiemu kalendarzowi i tak jak i grekokatolicy, tak i my prawosławni, właściwie grekokatolicy zachowują wierność temu kalendarzowi, który u nas trwa i to nas pociesza, że będziemy pospołu. To ten akcent. I życzę, żebyśmy ponad Billboardy, reklamy, rozgłos, medialne zachęty do świętowania. Nade wszystko odnajdywali, jeśli mówimy o rodzinnym, to ta rodzina, która szuka miejsca w Gospodzie. Niech światełko, niech poszukiwanie spotkania z Chrystusem dla nas, z Dziewicy Przeczystej Narodzonej, będzie tegoroczną okazją do spotkania Zbawiciela. I abyśmy się pozdrawiali pospołu wszyscy, tak jak czynimy to w naszych prawosławnych domach i kościołach. Chrystus rożdajeca, sławicie Jego. Chrystus się rodzi, wysławiajmy Go. I to jest radość nasza prawdziwa, bo przynosi nam życie, przynosi nam zwycięstwo nad śmiercią. I kolędowanie, które tutaj słyszeliśmy, poruszające serce, niech w naszych domach nas jeszcze bardziej łączy i będzie naszą pełną radością. A także i te sukcesy pracodawcom życzę, żeby nie mieli problemów, że trzeba zamykać zakład, że trzeba, aby ten stół dzięki temu, że jest możliwe swoim pracownikom, a mam takiego, chcę dzisiaj wspomnieć o Tadeuszu Semeniuku, może też znacie, nie zwalniał, sam pracuje, ojcze, nie mogę, musimy kupić maszyny, tacy wspaniali pracownicy, pracuję, znam trochę od tej strony, jaka to jest szczególna troska, żeby ci pracownicy zawsze mogli przyjść do pracy, kontynuować i wyjść z tego zakładu przeświadczeni, że i jutro, i pojutrze, i za rok, i następne lata ta praca będzie. Tak się i ekonomiści, i samorządowcy, i wszyscy pospołu, a także i duchowni trudźmy, żeby błogosławieństwo Boże nad naszym krajem, nad całym światem było. Niech Bóg błogosławi.
Proszę Państwa, kolendy, jak ktoś powiedział, polskie kolendy są takie, w których są wyśpiewana jest cała polska dusza. One nas prowadziły w nastrój świąteczny, a jest tradycją, że zanim przełamiemy się opłatkiem, słuchamy fragmentu Pisma Świętego, właśnie tego fragmentu, który czytamy w czasie mszy świętej pasterskiej. Dlatego bardzo proszę o wysłuchanie Ewangelii. Pan z wami. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzono spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby dać się zapisać każdy do swojego miasta.
Udał się też Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby dać się zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienną. Kiedy tam przebywali, nadszedł czas dla Maryi, czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdzie nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała boska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się wystraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, który jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. A nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo aniołów zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. I teraz jeszcze poświęcę te opłatki, które będziemy brać, aby się dzielić z innymi. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Ty z miłością posłałeś na świat swojego jednorodzonego Syna, który pod postacią chleba daje nam swoje ciało jako pokarm i zadatek nieśmiertelności. Na pamiątkę Jego narodzenia mamy dzisiaj zasiąść do stołu, wspólnego stołu i łamać się opłatkiem. Pobłogosław nas i te opłatki, którymi będziemy się dzielić zwyczajem naszych ojców i składać sobie wzajemne świąteczne życzenia. Napełnij nasze serca życzliwością, miłością i pokojem, abyśmy codziennym postępowaniem potwierdzali to, co wypowiadać będziemy ustami. Spraw, abyśmy zawsze dla siebie byli nawzajem dobrzy jak chleb i kiedyś zgromadzili się na braterskiej uczcie w Twoim Królestwie przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Szczęść Boże wszystkim.